No zaraz, czekam już 25 minut.
<clears throat> A co to za zbiegowisko?
Wszyscy chcą koktajl banana fofana. To jak szczęście wpłynie.
A co ty opowiadasz? O, niech to mama kochana, to jest świetne!
No tak. Niech pan już odda. Ale no pan mi wszystko wydudla. Oddaj!
Och, jak matczyna miłość w szklance!
Kolego, daj jeszcze raz tym uroczym dziewczętom to, co chcą. No wiesz, oprócz mnie. I policz z mojej karty. Wiesz, to genialne, te karty uczniowskie.
Zak, te karty są na posiłki, książki i inne konieczności.
Te dziewczyny to konieczność. Mogę jeść i czytać na starość.
Jest lepszy sposób, by zrobić wrażenie.
O kurcze, plastik i kawałek sznurka.
Hej, Bailey, zobacz, co teraz ćwiczę na doroczny zakręcony konkurs jojo.
Cody, to jest ekstra! No ale przy tym twoja sztuczka jest jak krowi placek.
Co to za kolo z jojem?
To Johan Jo zdobył 8 złotych medali na olimpiadzie.
No to hała.
Nie, jak zrobię nową sztuczkę. Nazywa się Teoria orbitowania na lince. Patrz. Raz, dwa i leci!
Czy to miało tak być?
Tak.
A, to ekstra!
Wiesz, jesteś czadowa.
<laughs>
Proszę, idź, kup sobie pamiątkę.
Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już. Ruszam w świat z bratem brat Zak i Cody. Popłyną po przygody, nie ma to jak statek. Oeo, cała naprzód, oeo, aż odmasz po kil. Znów szaleją brat z bratem, oeo, co tam ziemia, oeo, im ocean się śni. Przecież nie ma to jak statek nasz. Ahoj! O tak!
Głupia szkolna szafa!
A co ty robisz?
Te szafy są o wiele za małe.
Ale to jest moja szafa. Jak ją zagarniesz, zostanie mi ten hak.
Uuu, nie dostaniesz go.
Cześć, moje zdjęcie! Jakie śliczne.
Nie chcę być niemiła, ale ten pokój w połowie należy do mnie.
To matematyka, nie moja działka.
Co to robi w moim biurku? Gdzie moje książki?
W tym okrągłym schowku.
To jest bulaj! Wrzuciłaś moje książki do morza?
Jakiś homar poczyta Homera. O, homar, Homer, chwytasz?
Tak, no jasne.
<laughs> Fajnie, to mi wyjaśnij.
Hej, Zak! Kosztem drobnych obrażeń powoli uczę się tej sztuczki.
Tak, zarwać twarz to twój najlepszy trik. No mała, skosztujesz czekoladowego homara?
To brzmi wstrętnie, ale jasne.
Zak, nie powinieneś zużywać środków z karty na głupie zachcianki.
Żadne głupie zachcianki!
Kije golfowe z monogramem, proszę.
A dlaczego ty mi je przynosisz, a nie mój robot golfowy?
Om forsa. Om.